Wszystko gotowe?
Tak, chcę ci podziękować. Okazuje się, że mamy z ciebie ogromny pożytek.
Jak mówiłem, wszyscy jedziemy na tym samym wózku.
Słusznie. Dwa zespoły są już na pozycjach. Jeden w pobliżu wyjścia z katakumb, drugi pod ścianą kościoła. Możesz wybrać, do którego chcesz dołączyć i grać tam pierwsze skrzypce. Kozera już na ciebie czeka.
Wyruszam natychmiast.
Hawkins, ten kościół jest bardzo ważny nie tylko ze względu na jego strategiczną lokalizację. Gdy go zajmiemy, poprawi się morale żołnierzy. Zobaczą, że mogą walczyć i zwyciężać.
Utrzymuję się z pisania, wiem, o co chodzi. Zrobimy, co w naszej mocy.
Idźcie z Bogiem.
Słyszałem, że niezły z ciebie partyzant.
A ja słyszałem, żeś bezbożny łajdak.
<laughs> Coś mi się zdaje, że poznałeś naszego proboszcza. Dobry człowiek, gotowy, żeby dokopać kilku faszystom?
Jak zawsze.
Świetnie. Ludzie są już na pozycjach wyjściowych. Tą ścieżką dotrzesz do kościoła, gdzie założymy ładunki. A tędy prowadzi droga do katakumb. Znaleźliśmy kratę. Wybieraj.
Chodźmy.
Gotowi?
Tak, wszystko przygotowane. Czyń honory.
Ruszcie tyłek! Do ataku! Szlak alarm! Hurra! Uciszyć CKM! Rozbić kolumnę albo dawać w nich granatem!
Cóż, nie powiedziałeś mi jeszcze, jak sławny człowiek pióra stał się niestrudzonym partyzantem.
Byliśmy trochę zajęci.
<laughs> Racja, ale chciałbym to wiedzieć i zrozumieć.
Byłem w okupowanej Francji 24 czerwca 40 roku. Nie zapomnę tego dnia.